Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, zrobię to nagranie, ponieważ nie wszyscy czytają mojego Facebooka, a chciałbym dotrzeć do jak najwięcej ilości osób, tak byśmy w jak największej grupie, z jak największą siłą ogrywali dzień w dzień bukmachera. Więc słuchajcie, przygotowałem dla Was taki powakacyjny prezencik, prezent, jak zwał, tak zwał. Chciałbym dać Wam, wysłać Wam w prezencie wędkę na MLB do wygrywania na baseballu amerykańskim MLB. To MLB, ci, którzy mnie znają, doskonale wiedzą, że obserwuję już bardzo, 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 bardzo długo lat i naprawdę wydaje mi się, że mam narzędzie, które pozwala na regularne wygrywanie na tej dyscyplinie. Tak jak Wam napisałem, trafianie kursów 2,50, 2,70, 3, 3,60 nie stanowi tu absolutnie żadnego większego problemu. Ta liga jest tak nieprzewidywalna, tu każdy z każdym gra, załóżmy, w jakichś tam seriach kilkudniowych i może zdarzyć się tak, że dzisiaj Pittsburgh wygra z Arizoną 10-0, a jutro ta sama Arizona ogra Pittsburgha na przykład 6-1. I tak sobie pomyślałem kiedyś, że skoro jest to tak mocno nieprzewidywalne, więc na pewno musi istnieć mechanizm na to, żeby wykorzystywać to. To tak jak... Albo nie, tego Wam publicznie nie zdradzę. To zdradzę na tajnym mailingu. Więc tak sobie wymyśliłem, że zrobię Wam taki prezent i wyślę Wam w formie papierowej, gdzie będzie to wszystko napisane kroczek po kroczku, jak to wszystko, jak to mówi młodzież, ogarnąć i jak na tym zarabiać. MLB gra dosyć długo, tych meczów są setki, więc tak naprawdę dla takich cierpliwych graczy może być to tak naprawdę idealny sposób na to, żeby sezon w sezon zarobić sobie naprawdę fajną kwotę pieniędzy. Nie jest to absolutnie sposób dla tych, którzy chcą jednorazowo zagrać. Poza tym w ogóle bukmacherka to nie jest raczej gra jednorazowa, dlatego ja nieraz Wam mówię, jak co tam niektórzy się podniecają, że na przykład Legia teraz nie wygrała meczu i od razu zaczynają pisać: o kurczę, panie Robercie, Legia nie wygrała, dramat, masakra. To jest nieważne, że Legia nie wygrała. W ogóle te wyniki są tak naprawdę nieważne, w cudzysłowie oczywiście, nieważne, bo za chwilę mnie złapiecie za słówka. Tutaj to wszystko polega na czymś więcej niż dzisiejszy wynik jakiegokolwiek spotkania, ale ja się tu nie będę już rozwijał.
Słuchajcie, o tym MLB. Wyślę tą metodę, tą wędkę, jak ja to nazywam, każdemu chętnemu, który spełni warunki, o których napisałem poniżej w tym filmie. Ja wrzucę to, co z Facebooka, to, co było na Facebooku. Słuchajcie, tu było, na Facebooku było to opisane. Ja wam to za chwileczkę przeczytam. Aby otrzymać za darmo wędkę MLB, należy spełnić jeden z warunków. Numer 1. Posiadać aktywne konto w serwisie akademiagry.pl, czyli na przykład mieć wykupiony na minimum 3 miesiące dostęp i nie ma znaczenia, w jakiej wysokości jest ten dostęp wykupiony. Ważne, że jest wykupiony przez serwis Patronite. Nieważne, czy go wykupiłeś dzisiaj, czy wykupisz go za 2 dni, czy wykupiony został 2 miesiące temu. Jeśli wykupiłeś przez Patronite'a tak zwane wsparcie na 3 miesiące, dostaniesz ode mnie za darmo tą wędkę. Obiecuję Ci, dostaniesz ode mnie za darmo tą wędkę, naprawdę. Druga opcja, drugi warunek, aby otrzymać taką wędkę, należy posiadać aktywny roczny dostęp do tajnego mailingu. Ostatnio bardzo, bardzo dużo Was dołączyło do tego tajnego mailingu, także mam nadzieję, że tutaj spokojnie kilkaset osób na start otrzyma ode mnie tą wędkę bez problemu żadnego. Wędka, i teraz tutaj jest taka niespodzianka, o której ja wam napiszę. Oczywiście przy tej wędce z MLB napiszę Wam, dlaczego zastosowałem taką metodę, ale to wszystko o tym wszystkim przeczytacie. Słuchajcie, wędka MLB zostanie do Was wysłana dokładnie dnia 9 września. Mamy dzisiaj 31 sierpień, czyli jeszcze jest 10 dni na to, żebym wysłał tą wędkę do Was. W formie papierowej, gdzie będzie opisana krok po kroku. Gwarantuję, że zrozumie ją każdy. Tak, dokładnie tak to będzie wszystko opisane, jak ja to zawsze mówię, łopatologicznie, żeby naprawdę każdy, absolutnie każdy zrozumiał, o co chodzi, jak grać, jak wygrywać i jak mieć radochę z tego wygrywania. Wędkę MLB wyślę kurierem lub do paczkomatu na mój koszt. Nie płacicie kompletnie za to nic. To jest naprawdę prezent ode mnie. Każdy, tak jak mówiłem wcześniej, jeśli dołączyłeś do Akademii Gry poprzez Patronite'a i wykupiłeś tą opcję 3-miesięczną w jakiejkolwiek wysokości, dostaniesz ode mnie tą wędkę. Jeśli masz dostęp do rocznego tajnego mailingu, również otrzymasz ode mnie za darmo tą wędkę na MLB. Ja wyślę Ci ją na adres, który Ty mi wskażesz, albo na przykład jeśli nie chcesz podać adresu ze zrozumiałych względów, też bym nie podał, no to wskaż mi paczkomat, na jaki mogę Ci wysłać. Ja kurierem InPost 9 września wyślę tą wędkę i dzień później, 10 września, ta wędka będzie, ta paczka z wędką będzie u Ciebie pod adresem, który mi wskażesz.
Także jeśli macie jakiekolwiek pytania, standardowo info@akademiagry.pl. I teraz najważniejsza rzecz. Jeśli chcesz otrzymać tą wędkę i spełniasz te warunki, o których powiedziałem i które wkleję na dole, potrzebuję od Ciebie takie dane. Adres do doręczenia przesyłki lub wybrany paczkomat. Potrzebuję też telefon dla kuriera lub dla paczkomatu. Nie wyślę tej paczki, nie mając telefonu. Zdaję sobie sprawę, że mogą być na przykład żartownisie albo ci, którzy, jak wiecie, zrobią wszystko, żebyśmy nie wygrywali. Zresztą sami zobaczcie, jaka jest reakcja co niektórych ludzi. Im piana leci chyba z nie powiem z czego. Chcę coś rozdać za darmo i wiem, że ci ludzie będą na tym zarabiali pieniądze, bo sam na tym zarabiam. I się po prostu pojawiła się po prostu totalna frustracja u niektórych, tak jakbym nie wiadomo co chciał zrobić, ale mnie to, tak jak wam zawsze mówię, i śmieszy, i bawi, i coraz bardziej mnie to bawi, że jest naprawdę z jednej strony coś tak nieprawdopodobnego, że wystarczy, że gdziekolwiek, a zróbcie taki eksperyment, naprawdę, bardzo was proszę, zróbcie taki eksperyment, jak nie zapomnicie. Weźcie gdziekolwiek na forum, na jakiejś stronie, na Telegramie, Facebooku, gdziekolwiek, napiszcie takie zdanie, słuchajcie, wiem jak wygrywać u bukmachera, koniec. I nie piszcie nic dalej. Zobaczycie, jaka jest reakcja tych, jak ja ich nazywam, hejtusiów. To są hejtusi, nie hejtusie, no to jest albo są ludzie, tak jak ja mówiłem, którym nic w życiu nie wychodzi i oni, wiecie, od samego początku, że tak powiem, do samego końca w cudzysłowie będą narzekali całe życie i nic z tego nie będzie. Albo to są po prostu pracownicy firm bukmacherskich, no bo ja nie rozumiem tego kompletnie. Jeśli ktoś na przykład, naprawdę zróbcie ten eksperyment, bardzo was proszę, zobaczycie, dlaczego mnie to wszystko tak z jednej strony bawi, a z drugiej mocno zastanawia, że chcę komuś dać wędkę za darmo, działającą, coś na czym, co już przerobiłem, o Jezus Maria, masę lat i to działa, to cały czas działa. Raz lepiej, raz gorzej, raz więcej się wygrywa, raz się mniej wygrywa, ale się wygrywa. I wystarczy, że rzuciłem taki temat i nagle od razu hejt, totalny hejt, a że to jest badziewie, jeszcze ktoś w ogóle tego nie dostał, jeszcze tego nie widzi, ale już poszło parę postów pod tytułem, że to jest jakieś badziewie, że to jest niewarte, że to w ogóle ludziska, no panujcie się, gramy wszyscy do jednej bramki, no chyba że pracujesz u bukmachera, no to wtedy faktycznie ty grasz do trochę innej bramki, tak? Albo zarabiasz na tych nieszczęsnych banerach bo się tłumaczysz, że pół świata tak zarabia, no to wtedy, no jasne, no dla ciebie to jest absolutnie nie na rękę, żeby ludzie wygrywali. No ja to rozumiem, ale kurczę, no nie zatrzymacie już tego pociągu, naprawdę. Ten pociąg już jedzie za szybko, nie zatrzymacie go. To, że wy sobie tam wpisujecie jakieś tam głupoty, jakieś tam komentarze, jakiś tam mistrz napisał, że kto chce moje wędki, to on sprzeda, jeszcze dodał słowo tanio. No Tomku kochany, no już dzisiaj poszedł mail do prawnika i gwarantuję ci, że będziesz pierwszą osobą, której udowodnię, a ja jestem strasznie pod tym względem cięty, naprawdę. Ja mogę 50 rzeczy nie zrobić, ale coś takiego, co ktoś chce mi zrobić na złość i ktoś łamie prawo, bo łamiesz prawo, tym swoim postem złamałeś prawo, ja porobiłem sobie screeny, wysłałem do prawnika i teraz prawnik będzie się z tobą kontaktował i prawnik ci napisze, co ci grozi, jak nie zaprzestaniesz dalszej takiej działalności. A jeśli nie zaprzestaniesz, a my sprawdzimy, czy nie zaprzestałeś, no to chłopaku, prawdopodobnie, podkreślam słowo prawdopodobnie, wybierzemy jakiś dom dziecka, który ty wesprzesz. No bo ja od ciebie żadnych pieniędzy nie chcę, naprawdę. Ja pieniędzy już mam tyle, że mi na życie wystarcza, także jakieś biedne dzieci na pewno się ucieszą. A ja oczywiście wyrok sądu zamieszczę, oczywiście zapytam się, czy mogę to zrobić, bez twoich danych, ale zamieszczę, żeby każdy następny widział, że w jakim państwie żyjemy, w takim żyjemy, ale to prawo jednak jest przestrzegane. Także przed następną taką akcją na Facebooku zastanówcie się, bo tak jak ja powiedziałem, ja naprawdę, ja chcę pomagać ludziom, ja chcę, żeby ludzie wygrywali kasę, ja wiem, jaka to jest radocha, jak jest na zielono. Jeśli ktoś chce mi to popsuć, jeśli ktoś atakuje mnie kompletnie bez sensu, jakieś tam, wiecie, głupoty wypisuje na mój temat i tak dalej, nie odpuszczę. Pamiętajcie, ja nie odpuszczę. Tutaj mam charakter taki a la Japonia. Honor jest ważniejszy niż wszystko i nie ma takiej opcji, żebym odpuścił. Naprawdę. I wydam dużo pieniędzy na tego prawnika jednego, drugiego, na tę kancelarię, żeby takiego delikwenta naprawdę przykładnie ukarać i dać mu takiego pstryczka w nos, że jednak wiecie, to nie tak działa. Także słuchajcie, jak chcecie sobie robić jakieś tam, wiecie, akcje hejtowe, to polecam wam Telegram. Tam ostatnio byłem na tym Telegramie, no tam to, co się dzieje, to jest po prostu nieprawdopodobne. Non-stop reklamują tam firmy nielegalne w Polsce, nielegalne, naprawdę sprawdzałem to. Pytałem się też prawnika, mówię, kurczę, czy ja to źle na to patrzę? No facet spojrzał moment, powiedział, no nie, absolutnie, gra tu i tu jest nielegalna, więc A tam są setki, jak nie tysiące ludzi, którzy dają się na to nabierać. Słuchajcie, no to jest coś nieprawdopodobnego. No ale takie mamy czasy, tak? No trzeba tutaj myśleć, ja cały czas mówię, że to hasło z tego MediaMarkt, no to jest mistrzostwem świata i faktycznie bukmacherka nie jest dla każdego, absolutnie nie jest dla każdego. Są frustraci, którym ciągle nie wchodzi jeden mecz, którzy przeżywają ciągle porażkę, bo jeden mecz nie wszedł. Dla nich to nie jest gra, to oni powinni zdecydowanie oszczędzać i chronić swoje zdrowie psychiczne i sobie zupełnie coś innego robić, naprawdę. Szkoda zdrowia. Tu trzeba tą grę zrozumieć, trzeba ją po prostu pojąć, o co tutaj chodzi, że to są wygrane i przegrane i czego byś nie robił, tu zawsze będą przegrane. Cały sęk w tym, żeby znaleźć jakieś narzędzia, schematy, żeby wypracować sobie jakiś tam swój sposób, albo wziąć od kogoś sposób, tak jak wam dam teraz na to MLB i popatrzcie, zobaczcie, jak to działa. No jest to po prostu znowu coś fenomenalnego, znowu coś, na czym można zarabiać pieniądze i tak jak mówię, każdy, kto się nad tym pochyli, będzie zarabiał kasę, tu nie ma żadnej magii w tym. Także słuchajcie, wszystko macie napisane poniżej, w sumie nie ma sensu, żebym ja to czytał. Przeczytacie sobie to sami. Do 8 września czekam na wasze zgłoszenia. Kto chce skorzystać, niech skorzysta. Kto nie chce, oczywiście nie musi korzystać. Tak jak powiedziałem, ja tą wędkę wyślę na wasz adres lub na paczkomat, który mi wskażecie. Zupełnie zrobię to na swój koszt, żeby nie było, że ja chcę na jakichś paczkach zarabiać, absolutnie nie. Ja mam niskie ceny na kuriera ustawione, bo jak wiecie, też sprzedaję bardzo dużo tych przesyłek, wysyłam miesięcznie, więc mam naprawdę fajne ceny porobione. Nie zbiednieję, jak nawet wyślę to do 1000 osób, nie ma problemu żadnego. Słuchajcie, chcę, żebyście wygrywali i będziecie wygrywali. Będziemy cały czas, jak to się mówi, nie wiem jakiego tu słowa użyć, żeby nie obrazić, odsiewali czy nie odsiewali tych hejterów, żeby oni mi się ciągle pytają, czemu ja usuwam komentarze. Słuchajcie, no enty raz to powtarzam. Ja nie pozwolę sobie na to i wam nie pozwolę na to, żebyście robili tak zwane szambo, tak? No po prostu. Chcę, żeby ludzie wygrywali pieniądze, a jeśli się pojawia co chwilę jakiś Jasiu, Stasiu, Tomcio, jakiś tam jeszcze inny, którzy w życiu mnie nawet nie poznali, nie wiedzą, kim jestem, nie grają według moich schematów, a oni cały czas zamieszczają, że to jest coś bez sensu, to jest jakieś badziewie i tak dalej. No to słuchajcie chłopaki, no będę was blokował, no możecie sobie tu siedzieć, wpisywać, robić sobie te komentarze.
A ja was będę blokował, no non-stop będę to usuwał, blokował i tak dalej. No taka zabawa, ja jestem na tym internecie praktycznie 24H, jak nie ja, to jest moderator, no więc możemy się tak bawić, nie ma problemu. Gwarantuję wam, że ja jestem człowiekiem mega upartym, więc sprawdzimy, czy za te 10 lat będziecie dalej to wypisywali. Ja za 10 lat będę, mam nadzieję, jak zdrowie pozwoli, ja będę i dalej będziemy ogrywali bukmachera, choć mam cichą nadzieję, że za 10 lat to już będziemy niektóre te firmy bukmacherskie wspominali tylko tak, wiecie, a tam była faktycznie taka firma i no, taką mam nadzieję, że tak jak cały czas wam mówię, oni według mnie grają tak, jak grają, no więc teraz my sobie pogramy też tak, żeby to oni częściej wypłacali wygrane niż byśmy my czy wy musieli co chwilę robić depozyty, łapać się na ich cudowne promocje i tak dalej. Także słuchajcie, chcecie wędkę MLB, tak jak powiedziałem, jest pod spodem informacja, co trzeba zrobić, żeby tą wędkę dostać ode mnie. Sami zobaczycie, jak fajnie na tym MLB można zarabiać. Jak jest to, zobaczcie tutaj choćby teraz mi się zaznaczyło Kansas City Royals, niektórzy mówią na nich wieśniaki. 3-0, wygrali 7-1. Czy tutaj te kursy mają jakiekolwiek znaczenie? Ja Was bardzo szybko przekonam, że nie do końca tak jest i tu jest bardzo ciężko, bardzo ciężko, bardzo, bardzo ciężko, jeszcze raz powtórzę, wytypować wygranego. Oczywiście bukmacherzy biorą pod uwagę różne kwestie, pitcherów, nie pitcherów, ale zobaczycie, że to nie do końca o to chodzi i można tutaj dzięki pewnemu schematowi wygrywać kasę. Dobra, to tyle, rozgadałem się. Sorry, że mówię o tych hejtusiach, ale ja będę o nich mówił i milion razy będę o nich mówił, tylko i wyłącznie dlatego, żebyście nie dali się po prostu zmanipulować. Bo to jest naprawdę, zauważyłem, to jest powtarzalny proces. Nic się nie dzieje w cudzysłowiu, tam sobie, ja coś tam sobie piszę, nic się nie dzieje, nagle oni się jakby usypiają. Wystarczy, że ja tylko gdzieś wrzucam informację, że zaczynamy wygrywać, czy wędka, czy coś, cokolwiek, oni natychmiast się uaktywniają i po prostu no, ja to się tyle razy już popłakałem ze śmiechu, że mówię, no to jest coś nieprawdopodobnego. Także hejtusie kochane, będą wędki, będą kolejne schematy, będą mailingi. Dzisiaj wyślę mailing numer 15. Kolejne rzeczy, dzięki którym ludzie będą wygrywali pieniądze. Nie zatrzymacie tego, naprawdę, nie macie szans. Bardzo dużo ludzi z Akademii już odeszło i to mnie niesamowicie cieszy. A wiecie, dlaczego odeszło? Na stronie akademiagry.pl w dziale rekomendacje ja tam zrobię, powrzucam niektóre opinie, żebyście widzieli, jak ludzie oceniają Akademię. Wrzucę I pozytywne, wrzucę i negatywne, bo oczywiście są tacy ludzie, którzy na przykład dołączają do Akademii na tym najniższym progu na Patronite, czyli za te 49 zł i oni na przykład mówią po miesiącu czasu, no to jest lipa, bo ja myślałem tak szczerze, panu powiem, że ja zarobię sobie ze 2-3 tysiące miesięcznie i po prostu i tyle, tak? A pan mi tutaj dał jakieś tam narzędzia, ale jak ja mam 100 zł na grę, to co ja tu mogę zrobić? Tu zagrałem mecz za 80 zł, przegrałem i teraz muszę odrabiać i tak dalej. Słuchajcie, no to są ludzie, dla których zrobię te lekcje, o których ostatnio mówiłem. To są ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia i to, że ja im dam narzędzia, oni no, nawet tego nie wykorzystają, tak? Ale na szczęście 99,9% ludzi to są ludzie mega zadowoleni i to mnie naprawdę nakręca, jak mi przesyłacie te wygrane kupony. I tak jak powiedziałem, kilka osób bodajże już odeszło z Akademii, zakończyli tego Patronite'a i napisali, że dzięki serdeczne za wędki stałem się samodzielnym graczem. Mają tam dalej tajny mailing, żeby sobie tam tą wiedzę co tydzień dostawać i, że tak powiem, tematy jeszcze póki co się nie wyczerpały i się szybko nie wyczerpią, więc jeszcze jakąś tam wiedzę dostaną, ale sami są w stanie już wybierać sobie kupony, sami są w stanie wybierać mecze i tworzyć kupony i to mnie po prostu niesamowicie cieszy. Naprawdę, to mnie niesamowicie cieszy. O to mi chodziło od samego początku. I dlatego ja oczywiście, jak to mówią, muszę, że tak powiem, ugiąć się w pewnych kwestiach. Bardzo duża grupa ludzi nadal chce otrzymywać typy na tacy, pomimo tego, że mają wędki, dokładnie wiedzą, że dzisiaj trzeba zagrać jakąś tam drużynę, albo trzeba w tym czy w tym meczu zagrać powyżej, poniżej ileś tam goli i tak dalej, albo różne inne dziwne schematy, dziwne dla nich. Oni nadal oczekują na typy. No więc tak jak Wam zapowiedziałem, od 1 września ruszamy z typami. Będę Wam podsyłał na maile typy. Będziecie sobie mogli te typy grać. Postaram się opisywać, nie wiem, czy mi się to uda, z jakich wędek są te typy. No ale zrobimy tak, żebyście wygrywali, tak? I tak jak powiedziałem, zrobię ten cykl nagrań, te lekcje po kolei od totalnych podstaw o rodzajach na przykład zakładów u bukmachera, poprzez tam stawkowanie i takie inne różne rzeczy, poprzez te schematy, będziemy sobie o tym wszystkim mówili. Naprawdę zrobię wszystko, żebyście wygrywali i żeby tego bukmachera pokonać, może nie pokonać, żeby po prostu zarabiać tam pieniądze, tak? No bo wiadomo, tak jak mówię wielokrotnie, większość z nas goni w życiu jednak za kasą, no bo bez tej kasy jest ciężej, jest dużo ciężej, zdecydowanie lepiej mieć trochę tych pieniędzy i wtedy życie jest faktycznie dużo przyjemniejsze i mniej stresujące. Także ja, tak jak mówiłem, nie zmieniam tutaj absolutnie żadnego podejścia. Ciśniemy tych dziadów na maksa, wygrywamy ile tylko wlezie i tak jak na początku tego filmu powiedziałem, zapraszam wszystkich chętnych, kto chce otrzymać na swój adres, czy na paczkomat ode mnie w formie papierowej tą wędkę, zapraszam do zgłoszeń na info@akademiagry.pl. I każdy, kto spełni te dwa warunki, jeden z tych dwóch warunków, otrzyma ode mnie to całkowicie za darmo, kurierem na mój koszt. Tak jak powiedziałem na początku, nie ma tu żadnej ściemy, nie ma tutaj żadnego drugiego dna. Zależy mi, żebyście wygrywali, wiem, powtarzam się, więc już kończę. Życzę Wam miłego dnia. Dzisiaj koniec wakacji, za oknem leje. Miejmy nadzieję, że już jutro będzie słońce i będziemy jak najczęściej ogrywali tych bukmacherów, bo ja ich po prostu nie cierpię i uwielbiam ich ogrywać. A już na horyzoncie mam kolejne wędki dla Was, kolejne schematy i sami zobaczycie, jak to wszystko pięknie wygląda. Myślę też o tych notesach, kontaktuję się już z jakąś tam drukarnią, muszę się teraz tam wszystko poustalać, co i jak, zobaczymy, ile to będzie kosztowało, bo oczywiście ja wiem, że to są wszystko koszty, więc liczę, że to będą jakieś grosze. Zamówię z tego, załóżmy na początek tam, nie wiem, 5 czy 10 tysięcy i zobaczymy, jakie to będą koszty. Wtedy każdy dostałby sobie taki notes i wiedziałby dokładnie, ja bym powiedział co i jak, gdzie, co pisać. I chodzi generalnie o to, żebyście mieli wszystko czarno na białym, jak ta wasza gra wygląda, żebyście po prostu nie chodzili do tych punktów, jak ja nieraz widzę tych ludzi, że on idzie, trzyma garść tych kuponów i 99% ma przegranych, trafia jeden, cieszy się, tak naprawdę jest cały czas na minusie, ale ta, wiecie, ta radocha z tego jednego czy dwóch trafionych na 60 wysłanych jest tak duża, że on dalej idzie, dorabia te firmy, a te firmy się po prostu śmieją z tych naiwnych ludzi i to mnie wkurza na maksa i dlatego te banery mnie jeszcze bardziej wkurzają, że ci Polacy tak się dają łatwo, tak w cudzysłowiu. Nie dokończę już tego, wiecie, o co mi chodzi. Dobra, wszystkiego dobrego, kroimy ich na maksa ile wlezie. Trzymajcie się, hej.